Istotą żywienia systemem T M R jest to, aby każdy kęs pobierany przez krowę miał ten sam skład, tę samą wartość pokarmową oraz ten sam stosunek pasz treściwych do objętościowych. Dzisiaj wraz z doradcą do spraw żywienia z firmy ewrol porozmawiamy o tym, jak dobrze wykorzystać zboża do produkcji pasz. Dziś ze mną doradca do spraw żywienia zwierząt z firmy ewrol Łukasz Murawski. Cześć Łukasz.
Cześć Polu, witajcie.
Łukasz, powiedz mi, większość gospodarstw utrzymujących krowy mleczne dysponuje swoim e, ziarnem zbóż. Powiedz proszę, jak można e, wykorzystać ten rodzaj paszy gospodarskiej?
Mieszanka treściwa składa się z trzech głównych elementów. Podstawą są zboża. Ziarna zbóż powinny zostać rozdrobnione za pomocą śrutownika bądź przepuszczone przez gniotownik. Drugim elementem są komponenty wysokobiałkowe, na przykład amirap Standard bądź Protina Fat. Trzecim, niezbędnym elementem jest premiks mineralno-witaminowy. No dobrze, jeśli zawierałby żywe kultury drożdży. Warto pamiętać, aby premiks był dopasowany do potrzeb danego stada lub konkretnej grupy technologicznej. Wybierając odpowiednią mieszankę mineralno-witaminową, powinniśmy kierować się jej jakością, a ilość dozowana do mieszalnika powinna być zgodna z zaleceniami.
Czy podczas wizyt u hodowców często spotykasz się z takim rozwiązaniem?
Bardzo często.
Czy istnieją jeszcze jakieś ogólne zalecenia dotyczące parametrów takich mieszanek?
Oczywiście, w przypadku dawki podstawowej są one bardzo proste. W gospodarstwach, w których dominującą paszą objętościową jest kiszonka z kukurydzy, najczęściej spotykamy paszę treściwą o koncentracji białka na poziomie około dwudziestu jeden procent. Natomiast w gospodarstwach, w których udział kiszonki z kukurydzy jest niewielki lub nie ma jej wcale, najlepiej sprawdzają się pasze o koncentracji białka na poziomie około osiemnastu procent. Dokładna ilość powyższych pasz, jaką dziennie powinny otrzymać krowy, zależy od ich wydajności oraz fazy laktacji. Dla stad o średnim potencjale jest to ilość od trzech do sześciu kilogramów dziennie.
Czy możesz podać naszym widzom jakieś praktyczne receptury?
pięćset dziesięć kilogramów ziarna zbóż, dwieście kilogramów amirapu standard, dwieście pięćdziesiąt kilogramów protiny fat i czterdzieści kilogramów mieszanki mineralno-witaminowej, na przykład nasz miks K W M Max. W ten sposób otrzymujemy tysiąc kilogramów wysokiej jakości mieszanki treściwej, świetnie uzupełniającej dawki bogate w kiszonkę z kukurydzy. Każdy kilogram tej mieszanki dostarcza krowie minimum dwieście dziesięć gramów białka i siedem i trzy dziesiąte megajula energii netto laktacji. Dodatkowo dostarczamy mlecznicom prozdrowotne i prociążowe kwasy omega trzy i sześć oraz naturalne witaminy, efektem czego są zdrowe i płodne krowy odwdzięczające się wysoką wydajnością.
A co w przypadku, kiedy hodowca nie dysponuje kiszonką z kukurydzy?
Wtedy zalecamy zmieszać sześćset sześćdziesiąt kilogramów ziarna zbóż, sto pięćdziesiąt kilogramów amirapu Standard, sto pięćdziesiąt kilogramów protiny Fat i czterdzieści kilogramów mieszanki mineralno-witaminowej. Tutaj również poleciłbym nasz miks K W M Max. Otrzymamy wtedy mieszankę zbilansowaną pod kiszonki z traw, zapewniającą te same pozytywne efekty, co w poprzednim przypadku.
Dostrzegam jeszcze jedną pozytywną zaletę, a mianowicie z tych samych składników można stworzyć wiele różnych mieszanek, yy, zamieniając tylko ich proporcje, prawda?
Zgadza się. Budując mieszankę treściwą z komponentów, możemy swobodnie dobierać ich ilość do potrzeb stada, systemu żywienia oraz do rodzaju i ilości pasz objętościowych używanych w żywieniu krów. Mamy też pełną przejrzystość dawki każdego składnika. Dodatkowo możemy również wykorzystać ziarna zbóż wyprodukowane w gospodarstwie.
A co najważniejsze, ma ona realny wpływ na ekonomikę w żywieniu bydła mlecznego, co przy dzisiejszej produkcji mleka w dzisiejszych czasach jest niezmiennie ważne. Łukasz, odpowiedziałeś na wiele pytań od naszych klientów. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja niezmiennie dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Widzimy się już niebawem.